Z tej strony Tajnyspeedcuber i dzisiaj Wam pokażę poradnik do L4E na Pyraminxie. Myślę, że ta metoda Wam się bardzo przyda podczas układania Pyraminxa, gdy chcecie już wejść na te stopnie sub 6, sub 5, nawet już sub 4, bym powiedział. I ogółem zaczniemy bez zbędnego przedłużania do odcinka. Ok, przygotowałam już wszystkie etapy, które będziemy wykonywać właśnie na tej metodzie. Pierwszym etapem będzie zrobienie litery V na naszej kostce Pyraminx, tak żeby te dwie oto krawędzie się zgadzały. Wtedy mamy L4E już same początkowe, czyli Last Four Edges. Ostatnie cztery krawędzie. Czyli raz, dwa, trzy i czwarta krawędź jest tutaj. Te cztery krawędzie będziemy musieli sprementować. Kolejną rzeczą, jak mamy już tą literkę V, to musimy dopasować ten element, żeby był z tamtej strony. I potem za pomocą algorytmu z L3E wykonujemy ostatnie ruchy, żeby kostkę skończyć. No i ułożona kostka. To teraz przejdziemy same robienie literki V. Ok, więc skoro mamy już kostkę Pyraminx pomieszaną, na razie robimy bez tipów, bo tipy potem Wam pokażę, kiedy możemy zrobić dany ruch tipem. Musimy ułożyć normalnie Mitsubishi. Wiem, że mam tutaj literkę V, ale to jeszcze nas nie interesuje, bo to jest niedopasowane. Po prostu ułóżmy Mitsubishi. To jest podstawowa wersja L4E, potem jeszcze Wam pokażę bardziej zaawansowaną. Wkładamy ten na krawędź normalnie i z tej strony krawędź tak samo. I to jest tak naprawdę cała literka V, nic więcej. Jest jednak bardziej zaawansowana rzecz, którą bardziej preferuję. Czyli patrzymy sobie już na te, nie wiem, jak to powiedzieć, tipy złączone z tymi klockami i patrzymy na krawędzie. Na przykład, jeżeli bym wiedział, że jeżeli bym zrobił tak, to by mi się to dopasowało, ale mogę zrobić jeszcze jedną rzecz. Jeżeli mamy tą krawędź, możemy ją wsadzić od razu tu. I już mamy gwarantowane, że to będzie połączone w naszej literce V. Teraz tylko to obrócić, ten obrócić i od razu tutaj polecałbym zastosować wsadzenie tego. Tak mamy bardziej i szybciej zaawansowaną metodę do zrobienia właśnie literki V. Skoro literka V już jest za nami, czas przygotować się do L3E. To jest L4E właśnie. I właśnie można znaleźć tyle algorytmów tych L4E, ale ja tego nie preferuję. Preferuję właśnie bardziej intuicyjnie robić to. Patrzymy na ten tutaj, właśnie, który mamy w V literce, na dole, na tą czwartą krawędź. Widzimy zielono-niebieski. Zielono-niebieski musimy wpasować w to miejsce.
Bo się spasują rzeczy. Pokażę Wam jeszcze potem example solve. Dajemy zawsze na tył i cofamy ten ruch. I wtedy już mamy jakby tą krawędź ułożoną w dobre miejsce i wystarczy tylko te trzy krawędzie zamienić. I do tego są też różne, bo to jest L3E, różne sytuacje, bo można zrobić sledge'a, sexy move'a i tak dalej. Właśnie Wam pokażę teraz tę sytuację do L3. Jeżeli w L3E trafi nam się tak, że zielony nie jest z tej strony, a żółty mamy tutaj, to robimy tak. Za to jeżeli żółty będzie tutaj i zielony będzie się wpasował, robimy sledge'a. Znaczy to był hedge, ale można też sledge'a, jeżeli jest z tej strony i zielony tutaj. Tak samo było z tamtym. Sexy move od tej strony, jeżeli ten nie ma zielonego. Proszę. Szczerze wiem, że na to jest algorytm jakiś, ale teoretycznie ja używam bardziej swojego na te L3. Ja Wam pokażę swój, bo tego normalnego nie znam. Po prostu już się tak nauczyłem. I jeżeli widzimy ten żółty tutaj i musimy tutaj żółty dopasować. Ogółem jeżeli mamy taką zieloną ściankę i to trzeba zamienić, to robię najpierw tak, żeby go wsadzić, a potem wystarczy obrócić te krawędzie standardowym algorytmem. Jeżeli ktoś go nie zna, to proszę. To jest właśnie do zamiany krawędzi. To by były wszystkie L3, ale mogą się jeszcze trafić inne L4E niż ja Wam tu pokazałem, ponieważ miałam to. Zawsze dopasowaliśmy ten element. Wsadzaliśmy go tu na tył. Mieliśmy ten, patrzymy, pasują kolory, czyli mamy sledge'a i cofamy tamten ruch. To czas na example solve. Do tipów dopiero później dojdziemy. Więc teraz tak, co ja tutaj na przykład widzę? Pierwszą rzeczą, która mi pasuje, to jest już ta krawędź tutaj ułożona. Do czerwonego bym powiedział, ponieważ ten możemy tutaj już wsadzić od razu. Więc teraz tak, to zasuwamy pierwsze. Tu krawędź i mamy literkę V już. I teraz tak, żółto-niebieski mamy tutaj do wsadzenia, więc przesuwamy go tak, wkładamy tu, dajemy to na tył i jeżeli widzimy to, robimy taki algorytm. Dobra, przejdźmy teraz do tipów. Tipy moim zdaniem są bardzo niefajne jak dla mnie w samej kostce Pyraminx, ale jest na to sposób. Ja na przykład, jeżeli mam tipa dobrze zorientowanego w dół, to tworząc literkę V po prostu przesuwam jakby takim M-movesem dziwnym, można to tak nazwać. A po drugiej stronie tego tipa przesuwamy. Czyli jeżeli wykonujemy jakiś ruch tą krawędzią, Boże, tą stroną, to tipa zawsze warto ruszyć.
I mamy zwykłe L3E. I kostka ułożona. Tak naprawdę metoda L4E, której ja właśnie stosuję. Więc jeżeli pomogło Ci to, a myślę, że tak, jeżeli umiesz tylko LBL, to naprawdę bardzo miło, jeżeli zostawisz lajka w górę i subskrypcję. A ja dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmach. Pa!